Otwórzmy sobie 8 Labubu. To jest naprawdę duża ilość, a te Labubu później będziecie mogli kupić. Sprawdźmy, co kryje się w środku. To jest oczywiście Green Grape. Teraz Big Into Energy. I kto kryje się w środku? O, pomarańczowy. To oczywiście Happiness. Lecimy z kolejnym makaronsem. No i co czeka nas w kolejnym? To znowu Green Grape. Nie zwalniamy tempa, teraz Have a Seat. No i kogo my tu mamy? O, on jest zawsze uroczy, to Baba. Zostały jeszcze trzy makaronsy. Czy to jest możliwe, żebym ich tyle otworzył i nie miał sekreta? Ciężko powiedzieć. Sea Salt Coconut, dawno go nie było. Kolejny Have a Seat. Co czeka nas w środku? To jest Hehe? Dokładnie tak, pamięć mnie nie zawodzi. Mamy jeszcze dwie szanse. Nie ma na co czekać, otwórzmy. To znowu Sea Salt Coconut. I to jest nasza ostatnia szansa na sekreta, więc proszę. O, to jest Soy Milk. Soy Milk jest fajny, ale to nie secret.